Cześć, nad jeziorem Mikołajki. Teraz takie widoczki. Na łódce jestem. O, tutaj na Mazurach. Wczoraj przyjechałem, w niedzielę odjeżdżam. Po ostatnim filmiku może, mogliście dojrzeć, że jestem gdzie indziej, jakby nie było tych światełek, co mam w pierwszym filmiku. O kurde, fale. Patrzcie. Tu gdzie indziej też są łódki. Chyba już zawracamy. Tutaj też jest silnik na tyle. Tam jest taki daleki brzeg. To jest bardzo daleko. Mój tata mi mówił, że trzydzieści kilometrów stąd, ale fali to tu jest nieźle i to jest, przypominam, że jezioro. Łódki inne płyną i tworzą takie fale. To do zobaczenia.